Siemka, tu Kamil. Dzisiaj jedziemy siać nawóz pod jęczmień, będziemy siać tutaj na tym polu, co bezorkowo robiłem. No i chciałem coś wam nagrać, żeby w miarę często były filmy. Tata przede mną jedzie H S X-em jednym, ja jadę drugim. Brat jedzie yy, ciapkiem z ładowaczem. No i na razie musimy sobie radzić. Jeszcze ładowarki nie odebraliśmy. Takie buty. Trochę opuszczę siedzenie, żeby lepiej było widać. Ciągnik yy, no upierdzielony, bo to normalne. Nawóz, wszystko. Błoto, nie błoto, to jak teraz już się rozsieje wszystko nawóz, to już obmyjemy go trochę i pójdzie do wału. Bo trzeba będzie powołować po zasianiu. No i tyle, no i potem do opryskiwacza. Taki jego żywot. Jest to najstarszy, no tak jak mówiłem we vlogach, najstarszy H S X. On już, bo te wcześniejsze H S X-y miały, no znaczy Zetory miały problem z tym, że blakły szybko. No i on już był różowy, można tak powiedzieć. Bo no wyblakł po prostu, no i oddaliśmy go do serwisu, został pomalowany, została nowa tapicerka. Yy, taki jest taką jakby skają obklejony, bo on do oprysków to yy, fajnie się obciera i jest czysto, nie? Bo miał tu materiał. Materiał, no po prostu przez te lata wszystko yy, takie były zacieki, nie zacieki, no takie brzydko to wyglądało. I postanowiliśmy, że go yy, zrobią nową tapicerkę dachu. Błotniki zostały tak samo jak były i, i całkiem inny traktor jest teraz. No trochę dziurawa droga, mam pełny rozsiewacz, nie, nie, nie jedziemy jakoś w miarę szybko, żeby to... No, trzeba dbać o sprzęt, bo to koła dostają, resory takie w przyczepach. Yy, przyczepa pierwsza niedawno kupiona, bo kupiliśmy taką do ziemi, do, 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 do kamieni, do gruzu, do wszystkiego, do przewożenia, taki pierdół. Druga jest nasza sztywna, którą chcemy sprzedać. Jak ktoś się trafi, to cztery tysiące, cztery i pół jest wystawiona, za cztery tysiące ktoś przyjeżdża i zabiera, no bo yy, szczelność rzepakowa, bo woda stoi na niej, bo była robiona jak dla nas, kiedyś woziło się ten zboże, teraz no niestety nie ma papierów. Jest to sztywna też przyczepa. Yy, bo poszerzaliśmy troszkę ośki tylko, bo było, no była wąska strasznie. Teraz ma pięć ton nawozu na sobie i normalnie jeździ, nie? Mieliśmy do niej dorobione nadstawki. Są to znaczy dorobione nadstawki, takie mamy tylko boki yy, i przodek tylko, bo do ziemniaków, yy, no żeby trochę więcej się zmieściło, bo ziemniaki swoje odstoją, dopiero zaczyna, yy, zsypujemy je do piwnicy takiej. No i tyle no. Co tu wam więcej mówić. Zaraz yy, nagram coś jeszcze z pola. Mo- nie powinniśmy nigdzie utonąć, ale może gdzieś przysiądziemy, nie wiem. Wszystko się okaże, bo ładna pogoda w miarę jest, obeschło trochę, to, to się okaże. No dobra, to spotkamy się na polu. Na razie. No, tu znowu ja. Już siejemy nawóz. Jest to saletrosan w dawce dwieście pięćdziesiąt kilo na hektar. Siejemy tak jak będzie siane, tak było agregatowane. No i tyle no. Jeździmy z prędkością dwanaście, osiem, no prawie trzynaście na godzinę. No i obrys pola zrobiony, włącza się już automatycznie. Ścieżki narysowane, bo włączyłem punkt A, punkt B, wyznaczyło ścieżki i mniej więcej już jedziemy. Nie musimy yy, myśleć, gdzie tu wjechać, jak mamy już ścieżki wyrysowane. Będzie siany tu jęczmień. Yy, mamy zamiar zacząć jutro, czyli w sobotę. Yy, no i zobaczymy, no, jak to pójdzie. Zobaczymy, czy będzie deszcz padał, czy coś, no nie wiem. Ciężko jest teraz po, w ogóle powiedzieć coś, bo pogoda jest różna. Po agregacie jest mięciutko, fajnie. Jakbyśmy jeździli prawie po pługu, coś takiego. Może nie wpada aż tak, ale, ale jest fajnie wymieszana ziemia. Eee, no i tyle no. Tutaj widzę, że też jadą siać, nie wiem co. Bo nie są to od nas y, ludzie, po prostu to sieją chyba usługowo.
Tata z bratem czekają na końcu pola, yy, żeby dosypać. A ja wam nagrywam film, no bo yy, żeby było coś na kanale. Zauważyłem, że nawet jest jakaś tam oglądalność, yy, choć nie wiem, czy jest to tak bardzo ciekawe, ale ludzie, ludzi ciekawi, na przykład ciekawi opinia o Zetorach, że my uprawiamy dwieście hektarów yy, Zetorami, albo M X L, mało jest o tym filmów, mało kto się wypowiada, czy to poleca, czy nie. No i dlatego staram się coś wam nagrywać, no bo dzięki wam, no coś nagrywam, bo tak. Choć to jest bardziej moje hobby, bo na tym nie zarabiam, jeszcze bynajmniej. A nie będzie akcji z drona akurat przy sianiu nawozu, no bo nie mam jak tego zrobić. Nie potrafię jechać trzynaście na godzinę i nagrywać dronem bezpośrednio. Jakbym miał tracklinera na przykład, yy, autopilota, to bym puścił na przykład i wtedy bym mógł wam coś nagrać. A tak to ciężko jest to wykonać. Muszę brata chyba nauczyć, żeby dronem latał i wtedy by coś, akcja fajna wpadła. Bo nawet przy agregatowaniu, jak jechałem osiem na godzinę, było to za szybko, żeby coś nagrać fajnego, ujęcia, bo normalne w ciągniku trochę i ciągnik podskoczy i coś, i ciężko było to nagrać, ale coś wyszło, no. Jak będzie tata siał, brat wałował, ja będę tu na polu ze zbożem, tacie ładował zboże na przykład, no to wtedy wam coś nagram, bo na pewno nie chcę przegapić tej akcji, żeby się nie wydarzyła na naszym YouTubie. Będziemy siali, tak jak mówiłem, jak zasiejemy całość, będą agregatowane poprzeczniaki, bo ujeżdżamy na przykład i będą dopiero dosiewane poprzeczniaki. Yy, dlatego wszystko wam pokażę. Nagram też vloga na pewno, jak będzie tata siał. Skoczę na siewnik, pokażę. No bo to też ludzi ciekawi, no. No i tyle, no. Na razie kończę, potem może coś nagram, jak będziemy sypać. Choć nie wiem, no bo jest trochę zimno. Yy... I u nas te kamery to tak są bardziej mm, jeszcze takie Takie tabu jakby, nie? Że po co to nagrywasz? Choć jest oglądalność, tata mówi, no po co to nagrywasz? No już trochę się przełamuję z tym i widzi na przykład, że idę z kamerą, no to już yy, już nic nie gada takiego podchwytliwego, ale czasami było no takie głupia gadka, nie? Wiecie, o co chodzi. Bo starsi ludzie, no starsi ludzie, no tata nie jest taki wcale stary, no ale yy, babcia czy coś, no ten znowu z tą kamerą lata. No ale już powoli się hamują, widzą, że ja robię i tak robotę, to po co gadać? A wiecie, dobra. To na dzisiaj kończę. Do następnych vlogów zapraszam i życzę wam dużo zdrówka w tym chorym świecie i miłego dnia. Pozdrawiam. Hej.